Cześć!
Cześć! Jest wtorek, wybiła godzina 16, a więc czas na Radiowy Express Studencki, czyli magazyn z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Jest to kolejne wydanie specjalne w czasie stanu epidemii w Polsce.
A dzisiaj powiemy Wam o kolejnym już spotkaniu wojowników Maryi na wspólnym męskim różańcu.
Zapytamy, w jaki sposób studenci wsksim spędzili weekend majowy.
Oraz w którym złożymy życzenia urodzinowe naszemu ojcu założycielowi, ojcu Tadeuszowi Rydzykowi.
Przed mikrofonem witają się z Wami Maria Rębisz-Sasiela.
I Miłosz Rajczakowski, zapraszamy.
Radiowy Express Studencki.
Pierwszą sobotę miesiąca, 1 maja, odbył się 15. męski publiczny różaniec w Toruniu. Wydarzenie odbyło się w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Maj to szczególny miesiąc poświęcony Matce Bożej. Z tej okazji nie zabrakło wojowników Maryi, którzy wznosili szczególne modlitwy w swoich intencjach.
My jako wojownicy Maryi podejmujemy różnego rodzaju modlitwę. Każdego dnia, przynajmniej ja jako wojownik Maryi, staram się tą modlitwę różańcową zmieniać. I jednego dnia modlę się za ojczyznę, innego dnia modlę się za rodziny, kolejnego dnia modlę się w intencji kobiet, innego dnia za Kościół, za papieża, w intencji innych męskich wspólnot. I to jest taka, powiedzmy, regularność, żeby nie modlić się tylko za siebie, ale modlić się również za innych. To jest ważne.
Nasi reporterzy zapytali, na czym polega ich służba.
Nasza służba polega na modlitwie za ludzi i niesienie orędzia Maryi, która ma być królową, królową każdego serca męskiego i żeńskiego, bo to przez właśnie Maryję, my jako wojownicy Maryi, dajemy się pociągnąć jej do serca Chrystusa, który ma nas ze sobą zjednoczyć właśnie przez Maryję.
Zachęcamy do odwiedzenia profilu na Facebooku czy strony internetowej Męski Różaniec Toruń.
Ze względu na ograniczenia w naszym kraju większość Polaków nie mogła spędzić tego weekendu majowego tak, jak go planowała.
Jak ten czas spędzili studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej?
Majówka minęła mi w niekonwencjonalny sposób w tym roku, ponieważ zostałem w akademiku, gdyż daleko miałem do swojej rodziny, a jak się złożyła majówka była w sobotę, niedzielę i poniedziałek. Ale też, uwaga, 3 maja były m.in. urodziny ojca Tadeusza Rydzyka, naszego dyrektora, więc oczywiście świętowaliśmy w tym dniu jego urodziny i to było naprawdę coś wspaniałego. Mam nadzieję, że takich wydarzeń będzie więcej. Oczywiście trochę mi szkoda, że nie byłem z moją rodziną w tym czasie, ale już nadrobię to na pewno niedługo.
Odpoczynek to także czas, w którym warto zadbać o stan duchowy.
Dla mnie czas wypoczynku to najczęściej przestrzeń, w której szukam takich form, których nie mogę realizować na co dzień ze względu na liczne obowiązki. To wykorzystanie kilku dni, choćby krótkiego, może długiego weekendu albo części urlopu, na to, by wyjechać na rekolekcje.
Po to, by zdystansować się do swojej codzienności, do swoich obowiązków, by usłyszeć samego siebie, ale także usłyszeć Pana Boga. Ten głos, który najczęściej zagłuszany jest przez ferwor codziennych obowiązków.
W poniedziałek obchodziliśmy święto Konstytucji 3 maja. Dla społeczności akademickiej jest jeszcze jeden powód, dla którego ten dzień jest szczególny.
Urodziny tego dnia obchodzi nasz ojciec, założyciel Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Z tej okazji studenci chcą przekazać ojcu dyrektorowi Tadeuszowi Rydzykowi najserdeczniejsze życzenia.
Ojcze, z okazji Twojego święta chciałabym życzyć Ci przede wszystkim wiary i zbawienia. Wiara jest przepiękną, ogromną łaską. Dlatego życzę Ci, abyś wzrastał w niej każdego dnia, by prowadziła Cię ona ku świętości, ku chwale zbawienia, na które każdy z nas czeka.
I my również dołączamy się do tych ciepłych słów. Na dziś to wszystko.
Zapraszamy Was do śledzenia naszych mediów społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram i Twitter.
Zachęcamy do zaglądania na stronę internetową naszej uczelni wsksim.edu.pl, w której można znaleźć wiele informacji.
I tym sposobem kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego. Za uwagę dziękuję Miłosz Rajczakowski.
Oraz Maria Rębicz-Sasiela. Do usłyszenia.
Cześć!